Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj temat porównanie cięcia cesarskiego i porodu siłami natury. Cięcie cesarskie, jak sama nazwa wskazuje, wykonano kiedyś u cesarzowej. No i stąd to, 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 to pojęcie przeszło przez następne, można powiedzieć, pokolenia, przez, i każdy dzisiaj prawie że wie, co to jest zrobić cesarkę, cięcie cesarskie. Z drugiej strony mamy porównanie porodu naturalnego. No i oczywiście wiele osób zastanawia się, co jest lepsze. Jedna pani mówi, weź sobie cesarkę, zamów. W Polsce jest to trochę trudno do zamówienia, w Niemczech jest to bez żadnego problemu do zamówienia. A inna z kolei powie, nie, cięcie cesarskie nie, bo to się rana może tam potem babrzeć, to wszystko będzie bolało, potem będzie jakieś powikłania, potem następne cięcie też trzeba będzie być może robić po tym cięciu cesarskim. No i gdzie leży prawda? Prawda jak zwykle leży po środku. Ja zajmuję się już cięciami cesarskimi, porodami wiele, wiele, wiele lat, powiem skromnie kilkadziesiąt lat już. Także tych porodów, przy których ja byłem, które zobaczyłem, to już można liczyć na tysiące już. Może już doszedłem do dziesięciu tysięcy, nie wiem, nie liczyłem, ale uważam to za dosyć prawdopodobne. I z tego mojego doświadczenia mam następujące wnioski. Przede wszystkim, jeżeli jest ciąża kompletnie prawidłowa, niezagrożona, w wieku, można powiedzieć, rozsądnym, czyli kobieta nie ma, powiedzmy sobie, czterdziestu pięciu lat, psychicznie jest stabilna, nie ma żadnych chorób towarzyszących, dziecko waży właściwie. Uważam, że lepszym rozwiązaniem jest poród siłami natury. Natomiast kiedy jest ciąża już zagrożona, kiedy to jest ostatnie dziecko po, po zapłodnieniu pozaustrojowym, kiedy są choroby towarzyszące, wady wzroku, jakieś choroby serca, to w tej sytuacji lepsze jest cięcie cesarskie, żeby po prostu tego ryzyka nie, w jakiś sposób nie zwiększać. Trzeba by wszystkie te elementy podzielić na takie pewne grupy. Przede wszystkim najważniejsza rzecz to jest waga dziecka. Przyjęło się dzisiaj już wreszcie, że jeżeli dziecko waży do czterech i pół kilograma, można poród kontynuować drogą rodzenia porodu naturalnego. Jeżeli jest powyżej czterech i pół kilograma, to jest to właściwie już bezwzględne wskazanie do wyciągnięcia dziecka za pomocą cięcia cesarskiego. Dlaczego? Ponieważ poród, który oczywiście główka się na dole jest, może się niestety zaklinować i główka się może urodzić, a potem barki mogą się zablokować w kanale rodnym i potem trzeba wykonywać przeróżne takie figury gimnastyczne z obracaniem pacjentki, podnoszeniem nóg, ucisku nad, nad spojeniem łonowym, wkładaniem palców do pochwy, przesuwaniem pewnych elementów płodowych, A pamiętajcie, że każdy taki element wymaga zastanowienia się, przeprowadzenia, a czas leci. I teraz jeżeli mamy dziecko pięciokilogramowe, no to może się niestety zdarzyć tak, że to dziecko nam się nie urodzi. Urodzi się głowa i nic dalej. I potem trzeba będzie już strasznie pacjentkę, kobietę w zasadzie rozcinać, żeby to dziecko uratować. A zdarzały się również takie przypadki, na szczęście nie na moich dyżurach, kiedy niestety dziecko umarło w czasie takiego porodu. Także według mnie cztery i pół kilograma jest taką rozsądną wielkością. Bardzo ważna sprawa, trzeba też spojrzeć na pacjentkę, jak pacjentka jest zbudowana. Jak ja byłem młody, to my braliśmy taki specjalny, specjalne urządzenie, o którym też powiem, i mierzyliśmy trzy parametry miednicy. I to był w zasadzie taki złoty standard. Jeżeli te trzy parametry były prawidłowe, to można było rzeczywiście ten poród dołem traktować. Tak było jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, a potem od, w lata, od jak gdyby lat dwutysięcznych już w innych szpitalach przestano tego w ogóle używać. Po prostu była normalnie rozmowa przed porodem, mniejsza lub krótsza lub dłuższa. No i na podstawie tej rozmowy kwalifikowano do porodu. Nikt nie oceniał budowy miednicy, a budowa miednicy jest niesamowicie istotna, ponieważ ta budowa determinuje prze-, przebieg porodu. W zwykłym porodzie mamy główkę, która ta główka musi się ustawić, przygiąć, potem musi się przebr-, odwrócić, potem się musi znowu odgiąć i na końcu się w-, wydobywa to dziecko. Także są takie cztery etapy, które przechodzą jedno po drugim. I teraz zaburzenie jakiegokolwiek elementu może powodować po prostu problemy i w wyniku tego może się urodzić dziecko z porażeniem yy, dziecięcym, czy tam porażeniem mózgowym. Po prostu dziecko, które będzie do końca życia niepełnosprawne z powodu głównie niedotlenienia albo jakichś wylewów krwi, krwi do mózgu u dziecka. Czyli mamy tutaj wielkość i warunki. Bardzo ważną sprawą jest sfera psychiczna. Jedne z Was jesteście na pewno paniami, które są z wszelakich grup zawodowych. Od razu powiem, że najbardziej wrażliwe, jeżeli chodzi o porody, to są panie ekonomistki, na drugim miejscu są panie lekarki, a na trzecim miejscu są panie nauczycielki. Także to są takie, takie trzy zawody, które są najbardziej predysponowane psychicznie do tego, żeby u nich, można powiedzieć, no, robić to, co sobie pani życzy i powiem szczerze, lepiej nie dyskutować. Tak? Jeżeli sobie przyjdzie pani i powie, że chce tak i tak, to dla świętego spokoju warto zrobić. Oczywiście proszę się nie obrażać na to moją kwalifikację, to jest moja taka subiektywna ocena. Natomiast oczywiście poród najlepszy, który ja najbardziej lubię, jest wtedy, kiedy przychodzi pani na przykład z koziej wólki, w cudzysłowie, nie ma żadnych znajomości, Poród się odbywa normalnie, nie ma żadnej taryfy ulgowej i powiem wam szczerze, to są najprzyjemniejsze porody, jakie znam. Po prostu nie ma czegoś, że siedzi ojciec i stoi nad głową teściowa i o, czemu się to dziecko nie urodzi, a to się tak męczy. Słuchajcie, to jest taki psychiczne jak gdyby drążenie położnej głównie, bo to ona prowadzi w zasadzie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach poród, a lekarz jest tylko do tego, że przyjdzie i będzie kontrolował położną. W sytuacji jakiegokolwiek zagrożenia, to niestety albo na szczęście lekarz przejmuje pałeczkę i on w tym momencie musi wszystko szybko zdecydować. Także, także element psychiczny jest niesamowicie istotną sprawą. Kwestia znieczulenia zewnątrzoponowego. To jest jak gdyby sprawa jest podzielona. W Polsce jeszcze do niedawna była taka sytuacja, że w części szpitalów kazano płacić, w innych nie chciano tego robić, jeszcze w innych były jeszcze inne różne kombinacje. W Niemczech, w szpitalu, w którym ja w tej chwili pracuję, nie ma żadnego problemu, żeby to zrobić. Czy to warto mieć? Czy, czy może nie warto mieć? Znowu, jeżeli ktoś psychicznie tego wymaga, to może sobie to zrobić, natomiast ja nie jestem szczególnym zwolennikiem tego. Dlaczego? Ponieważ to znieczulenie niestety opóźnia poród, a skoro poród trwa dłużej, to znaczy, że jest większe zagrożenie dla dziecka. Weźcie sobie, moje miłe panie, to do wiadomości. Następną rzeczą jest kwestia rany. Po cięciu cesarskim mamy ileś przeciętych warstw, które muszą się zagoić. Oczywiście są choroby towarzyszące, jak na przykład cukrzyca, kiedy to gojenie się rany może być dużo gorsze. U pacjentek otyłych jest to szczególnie istotne, bo to gojenie ran się jeszcze bardziej zaogniają, może powstać ropa, no i wielkie komplikacje. Czyli jeżeli pacjentka otyła, lepiej, bardziej bym się skłaniał w kierunku porodu drogami natury. W przypadku szczupłej można było powiedzieć, że ona ma tą wygraną, gdybyśmy cięcie zrobili. Ale to jest znowu wszystko jest indywidualną sprawą. Czyli mamy już następny etap. Następnym elementem niesamowicie istotnym jest tak zwane obniżenie ścian pochwy, obniżenie macicy, ilość porodów poprzedzających. To determinuje też nasze postępowanie. Jeżeli na przykład pacjentka jest po wykonaniu operacji z powodu nietrzymania moczu, obojętnie właściwie jakiej operacji, to z wyborem musi to być cięcie cesarskie. Po prostu poród spowoduje zniszczenie tej efektów tej, tej wcześniejszej operacji i będzie bardzo źle. Jeżeli jest na przykład wypadanie narządów, wypadanie macicy w ekstremalnym przed porodem, w tym momencie poród jest oczywiście łatwiejszy i nie ma co robić tego cięcia cesarskiego. Pamiętajcie, że pierwszą ciążę należy zakończyć właściwie zgodnie z zaleceniami mojego profesora zawsze, zawsze w przypadku porodu naturalnego nacięciem krocza. To nacięcie krocza jest po to, żeby zwiększyć obwód, obwód jak gdyby pochwy i w rzeczywistości ten poród umożliwić łatwiejszym.
Jeżeli oczywiście nie, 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 nie dojdzie do tego nacięcia, a głowa i dziecko będzie większe, będzie bliżej tych czterech i pół kilograma, no to niestety są powikłania w postaci pęknięcia krocza, pęknięcia tkanek otaczających, pęknięcia warg sromowych. No oczywiście najgorsze jest wtedy, kiedy dojdzie do pęknięcia zwieracza odbytu i potem to nie zostanie prawidłowo zaszyte, włącznie ze śluzówką. Wtedy oczywiście będziemy mieli do czynienia z nietrzymaniem stolca, co już jest sprawą raczej bardzo złą i wymagającą prawdopodobnie już zaniedbanym w wersji wykonania wielu operacji naprawczych, stymulacji, przygotowania. No niewiele osób to robi. Mam taką pacjentkę z Ukrainy, która przyjechała tutaj i pół roku trwa przygotowanie jej i potem ta operacja odtworzenia tego zwieracza odbytu odbędzie się w Berlinie. Jak nie zapomnę, to Was o tym wszystkim poinformuję. Teraz tak, poród, nacięcie krocza, zaszycie, tam się zakłada średnio, nie wiem, dziesięć piętnaście szwów wchłanialnych, jak się, się wszystko ładnie szybko, szybko zeszyje w ciągu pięciu, maksymalnie dziesięciu minut, bo tyle powinno trwać szycie krocza, to i się wszystko będzie ładnie goiło i będzie, będziecie stosowały, miłe panie, prawidłową higienę, czyli trzeba myć miejsce cięcia, tak samo cięcia cesarskiego, ciepłą wodą z mydłem i potem ją oczywiście spłukać. Mycie bez mydła nie oznacza mycia, tylko oznacza płukanie. A jak wiecie, płukać wodą można wiele rzeczy, a woda jest najlepsza jako rozcieńczenie do whisky. Taki żart sobie podam. Także pamiętajcie, żeby to wszystko myć wodą z mydłem i to spłukiwać. Jeżeli jakakolwiek rana zacznie nieładnie pachnieć, to znaczy, że już jest zakażona i że macie mało czasu, żeby to zgłosić i żeby temu zarodzić. Natomiast jeżeli chodzi o cięcie cesarskie, tutaj jest dużo więcej do cięcia, do cięcia, bo przede wszystkim po przecięciu skóry trzeba rozdzielić tkankę tłuszczową, potem jest powięź, która się składa z dwóch warstw, potem jest, są mięśnie, które trzeba rozdzielić, potem jest otrzewna, potem jelita trzeba odsunąć i na końcu dochodzimy do macicy. I teraz bardzo ważna sprawa. Są dwa rodzaje cięć cesarskich. Jedno cięcie to jest takie typowe, które się po prostu wykonuje tutaj na dole, w tym odcinku, powiedzmy sobie, o, tu się po prostu nacina yy, omacicze, mięsień, wkłada się dwa palce. Jedni tną nożyczkami, a przynajmniej ja ostatnio robię, rozrywając ten dolny odcinek mięśni, tutaj tego mięśnia macicy i potem się ładnie rękę wkłada i się to dziecko wydobywa za główkę albo za inną część ciała, w zależności od położenia dziecka. No, to jest takie zwykłe cięcie. Natomiast w sytuacjach skrajnych, czy, czy, czy kiedy są na przykład ciąża bliźniacza albo jeszcze większa, to wtedy się dokonuje cięcia klasycznego.
I wtedy się to cięcie robi jak gdyby wzdłuż, w ten sposób. Tego oczywiście nie ma. No i oczywiście w tym momencie po wykonaniu tak zwanego cięcia klasycznego już postępowaniem z wyboru zakończenie każdej kolejnej ciąży też musi nastąpić cięciem cesarskim ze względu na ryzyko pęknięcia macicy. Oczywiście w przypadku normalnego cięcia liczy się okres od tego cięcia, jeżeli jest za krótki, to też się raczej powinno robić cięcie cesarskie. W przypadku dłuższego okresu można poród kolejny w naturze wykonywać. To wszystko indywidualnie trzeba ustalić z lekarzem, który za to y, powinien wyjaśnić i powiedzieć, jakie jest ryzyko związane z takim i takim postępowaniem. Kiedyś było tak, że jeszcze po, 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 po jak była pacjentka z tym cięciem zwykłym, tym w poprzek, to się po prostu w czasie badania y, po porodzie palcami oceniało grubość tego odcinka. I to było oczywiście mało dokładne, ale tak pamiętam, że tak robili moi starsi koledzy. Potem to przestano robić. Potem zwrócono się w kierunku oceny tej blizny tuż przed cięciem cesarskim albo przed porodem, mierzenie W U S G. Też parę razy mieliśmy wyniki typu, że tutaj ten odcinek jeden do dwóch milimetrów gruby, czyli teoretycznie duże ryzyko pęknięcia i się nic nie działo. Także właściwie pęknięcia macicy w przypadku fizjologicznej ciąży i bez żadnych jakichś tam stymulacji się nie powinno mieć. Natomiast oczywiście dzisiaj są takie różne środki, które służą przygotowaniu szyjki macicy, tak zwane prostaglandyny, i one niestety zwiększają ryzyko pęknięcia macicy. Także o tym też trzeba pamiętać. Kwestia bólu. Po porodzie boli parę godzin, po cięciu cesarskim boli to przynajmniej trzy dni. Ruszanie się jest utrudnione po cięciu cesarskim. Pacjentka musi, musi mieć pomoc. Yy, ogólnie są podawane leki przeciwbólowe. Czasami jest to przeciwwskazanie do karmienia. To jest wszystko indywidualnie dobrane i trzeba o tym pamiętać. Także poród jest taką rzeczą najbardziej fizjologiczną i ogólnie lekarze zalecają porody. Nie zapomnę do dzisiaj sytuacji sprzed lat, <clears throat> no też kilkudziesięciu. Rodziła u nas jedna pani z kraju, który się nazywa Rumunia. W, ta, w chuście była, pamiętam, no i ona urodziła chyba piąte czy szóste dziecko. Ona to dziecko urodziła bez żadnego problemu. Ja poszedłem do innego pokoju, przygotowałem leki znieczulające, żeby ocenić, czy tam to, ta, ta, można powiedzieć, ta rana się nadaje do szycia, czy co trzeba. Słuchajcie, ja przychodzę po, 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 nie wiem, po minucie, po dwóch ze strzykawką, z tymi środkami znieczulającymi, a ta pani stoi obok tego łóżka, ubrana i idzie do domu. Ja byłem, pamiętam wtedy młodym lekarzem, byłem kompletnie w szoku, jak po porodzie można w ciągu pięciu minut wstać, ubrać się i iść do domu.
To jest po prostu nieprawdopodobne. Czyli są, można powiedzieć, osoby, dla których poród to jest po prostu tak, jak dzisiaj zamówienie pizzy w cudzysłowie, a są takie, które o porodzie będą przez parę lat mówić, o jakie ja strasznie miałem przeżycia. Także pamiętajcie, to jest wszystko indywidualną sprawą i te, które myślą, że poród jest zły, to mówię, że jest dobry, te mówią, że cięcie jest złe, też mówią, że jest dobry, ale mogą się oczywiście różne dziwne przypadki niepowodzeń pojawić. Można na przykład w czasie cięcia cesarskiego naciąć skórę na przykład na ramieniu albo na głowie. Od razu powiem, że nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ skóra po nacięciu u dziecka się goi po prostu jak na przysłowiowym piesku. Także nawet sobie nie zdajecie sprawy, że to w ogóle nie ma znaczenia. Ja nawet widziałem raz y, lekko przeciętą przez paznokieć u dziecka y, rogówkę i było to widoczne jako pięciomilimetrowy taką jakby blizna. Dzisiaj rogówka wygląda, znaczy dzisiaj, już nawet dwa tygodnie po porodzie nic nie było widać na tej rogówce. Po prostu gojenie się u dziecka poprzez super procesy regeneracyjne jest tak szybkie, że nam się w ogóle to yy, nie, możecie sobie tego nie wyobrazić. Na przykład przy porodzie i przy cięciu cesarskim mierzy się również P H, czyli taką kwasowość krwi pępowinowej. I wyobraźcie sobie, że jak u człowieka jest siedem przecinek trzy, siedem przecinek trzydzieści pięć P H i nagle by miało spać do siedmiu, siedem przecinek dwadzieścia pięć, to ten człowiek prawie że umiera. Tak niewielka różnica w, w kwasowości krwi ma znaczenie dla stanu człowieka. A dziecko, jak się rodzi zamiast trzydzieści pięć ma siedem dwadzieścia pięć albo siedem piętnaście, w ogóle nie ma znaczenia. Dopiero się zaczynają problemy, jak ma poniżej siedmiu, czyli sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To wtedy wszyscy przychodzą, zbierają się i zastanawiają się, kto popełnił błąd, dlaczego ten poród za długo trwał, dlaczego to cięcie cesarskie za długo trwało. Ale człowiek dorosły, gdyby miał sześć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, na sto procent by już nie żył. Także regeneracja dzieci jest doskonała. I większość tych dzieci, które mają poniżej siedmiu, o dziwo wychodzi zdrowe. Natomiast oczywiście słyszymy w mediach różne przypadki, że powstało poronienie, bo nie wiem, tam lekarz, nie wiem, zaspał albo nie dowidział, albo no nie wiem, jakieś tam przypadki, ja żartuję w tej chwili. No i potem je rzeczywiście, ale te dzieci to by musiały mieć chyba ze sześć osiem, żeby rzeczywiście mogło trwać, dojść do jakichś trwałych uszkodzeń mózgu, bo to głównie o taką rzecz chodzi. Yy, także tyle na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo. Napiszcie w komentarzach ewentualnie jakie macie pytania. Ja mogę zacząć oczywiście ten temat dalej rozwinąć, bo uważam za, za niesamowicie ważne i pamiętajcie, nie bójcie się obu. Musimy mieć dzieci i trzymam za was kciuki, żebyście były szczęśliwe. Dziękuję, do zobaczenia.